Śliskie mały lewak. Nie mam na to czasu. No chodź.
Do cholery se myślisz?
Nie. Grałem w ping-ponga, wiesz?
W jakiejś kancelarii premiera!
Spróbuj wrocławskiego klubu Burza. Mógłbym pójść w pro, gdyby nie ZOMO. Nie jestem jednym ze słabej opozycji. Mógłbym złamać Chojnowskiego. Moimi rękami. Nie! Nie igraj z tym premierem.
Czym ty cholera jesteś?
<laughs> Czemu ty nie zostaniesz i przekonasz się?
Jak?
Niezły nożyk. To.
Typowy pisowiec. Podnoszenie płac, ale i też cen.
Jak?
Podnoszenie standardów życia? Co za pieprzenie! Wszystko, na czym wam zależy, to zapełnienie własnych kieszeni. To i wasze poparcie.
O!
Jeśli Polskę trafił szlag, to wy jesteście kimś, kto na tym skorzysta!
Ha. No dobrze, prawda więc. Ha. Masz rację do jednej rzeczy. Potrzebuję głosów i władzy. Wiesz może czemu? Mam marzenie! Co? Pewnego dnia każda osoba w tym kraju będzie kontrolowana przez nas. Kraj prawdziwych Polaków, Boże. Naród religii niewolności trzymany przez nas w łapie, nie lewaków. Gdzie indywiduum dostosowuje się do prawa, nie w przeciwną stronę. Gdzie władza i sprawiedliwość są tam, gdzie musi. W rękach słusznej partii. No. Gdzie nikt nie może myśleć, działać, jak on chce! Pieprzyć równouprawnieniowców i chłopców w spódniczkach. Pieprzyć te 24 godziny szambo, skoku i porcie węgla. Pieprzyć TVN, pieprzyć Zofa i Pride. Pieprzyć wszystko! Rodziny są zagrożone. Zmieniane od środka przez LPG-ty. Musimy zwalczyć chorobę. Chronić wartości. Wpoić ład! I po opodatkowaniu odnowiona będzie Polska. Wierząca i równa. Emeryci kupieni. Rządzący przetrwają. Wolni życia chcą. Przywrócimy komunę!
O czym ty do mnie mówisz?
Nadal nie rozumiesz. Wykorzystałem pandemię, by być przy władzy. Więc i teraz dany jest mi triumf. W mojej nowej Polsce ludzie będą płacić i pracować za nasze państwo! Nie dla chleba, nie dla PO, nie dla tego, co myślą. Każdy będzie za nami ślepo podążał!
Więc, co o tym myślisz?
Jak ty zostałeś przy władzy?
Jak smakujesz, aż się zepsujesz. Powinieneś zawalczyć z zepsuciem świata. Nie dla poklasku ludzi kolorowych ani kogo innego.
Myliłem się co do ciebie.
Czy ty w końcu rozumiesz? Pozbędę się całego twitterowego szajsu z tego świata.
Pomyliłem się. Nie jesteś chciwy. Jesteś komuchem!
O! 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 Przekupstwo wszystkich rodzin tutaj, Zbysiu. Nie mogę płakać nad każdą złotówką.
Teraz tak mówisz o złotówkach, ta? Co ty wiesz o zarabianiu? Nie musisz uczciwie pracować. Skarbówka cię nie tyka. Nie wiesz, jak to jest kombinować. Uczciwie harować, byleby mieć na chleb!
Lecz ty pracowałeś! Zarabiając i wydając, dałeś siłę pieniądzu, współtworzyłeś kapitał, z którego razem korzystamy.
I teraz ci go odbiorę. Czemu nie umrzesz?
<laughs> Ua! Nano podatki, synu. Podwyższają się na skutek rosnącej krajowej. No! Nie możesz obniżyć cen, Zbyszek. <laughs> Co ja mówiłem? No! Czas to ukraść.
Giń! Giń! Giń ty lewako! Dobra, myślę, że jest po mojemu.
Zbysiu.
Po łaciński.
Inicjowanie nagrania. 2 lata dla nich pracowałem, lecz Zbysiu otworzył mi oczy. Na dzień przed zostawił mnie w zwątpieniu. Zostawmy to przeznaczeniu, dobrze, Michał? Pojedynek na śmierć. Niech wygra ten poprawny.
Konrad.
Masakrują go i to tyle. Z powrotem do realizowania religijnej utopii tego zgreda. Ale jeśli on wygra, jeśli odwołają mnie ze stanowiska, blokada na moim mieczu niskich podatków zostanie zdjęta po kilku godzinach. Co się stanie po tym, zależy od ciebie, Michale.
No masz, trzeba było mu walnąć domek albo dwa. Więc myślisz, że te niskie podatki ułatwią życie Polaków? Ha! Cóż więc śmiało. Lecz spróbuj mi zabrać wiernych, dziadu. Gdy zabiorę jego pieniądze, jesteś następny.
Nie zostałem stworzony, by bać się postępu.
A?
Jednakże artykuł 104 mówi o niewiązaniu się z instrukcjami wyborców. By sprostać ich żądaniom, znaczyłoby złamać tę ustawę.
Tak przecież nie robimy.
Jednakże łamałeś artykuł 107 z rozdziału 4. Nauczyłem się od ciebie. Gdy miliony popłynęły do waszych kieszeni, nie rozumiałem działania prawa. Lecz to się zmieniło. Utworzyłem moje nowe cele. Wykorzystywać prawo do czynienia dobra i postępu.
Ty mały brukwiu. A!
Wróg kraju! Z Morawiecki! To!
Mówiłem, że mój miecz jest narzędziem sprawiedliwości. Nieużywany do gięcia prawa, nie do rzezi polityków. Lecz teraz stal jest za droga. A tak poza tym, to nie jest mój miecz.
Dawaj!
Okej. Zatańczmy.
O! Brawo, Zbysiu. O!
Szum polityki umiera z tobą.
A! Może jednak nie. Zagwarantowałeś, że parodia prawa będzie trwać. Przez dłuższą chwilę przynajmniej. Polityka będzie kontynuować jako lewy biznes. Jako działalność. Ludzie będą głosować na tych obiecujących najwięcej. Tych byle głośniejszych. Lecz będę mieć przynajmniej godnego następcę. Ciebie, Zbysiu. Używasz wulgaryzmów, jak ci się podoba. Obrażasz kogo chcesz.
Tul ryj, zaraz będę nagrywał.
O, upadł ci, ale złapałem. O, w moje jaja poleciało.
Przestań pałacować!
A weź, pokaż, co masz zrobić, Sonic.
Wsadź w odbyt.
Jak on zacznie nagrywać, to musisz dać tam mordę i gryźć po prostu.
To byłoby tak zabawne.
Mikrofon tego nie wyłapie, ale wiesz.
Nie?
O, szkoda. Wait, ja nagrywam.